Oops.
Fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol. Fa la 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 la.
Na tle choinki, na tle choinki podświetlona latarnią domową. Słuchajcie, pierdolę, jadę po choinkę. Nic mnie nie obchodzi, nie będziemy robić w tym roku świątecznego miasteczka. Nie będzie tej dużej choinki, którą co roku ubieramy. Ale mówię, tak być nie będzie i jadę po żywą choinkę. Stanie w jedynym miejscu, w którym jest miejsce, w związku z naszymi wszystkimi perypie- perypetiami kominiarsko-kotłowo-piecowymi i będę się nią cieszyć, i będę się nią cieszyć. Więc jest już wieczór, jadę po choinkę. Mówiłam to przed chwilą. Może mnie chłop nie natnie i nie sprzeda mi jakiego drapaka, którego ja po ślepaku nie zobaczę po ciemaku, nie? Jedziemy po choinkę. Zobaczcie, jakie śliczne choineczki. Jaka jest równiutka. O. U moich rodziców to jest taka mega wielka choina. A je, Boże. Kur... Słuchajcie, jak mi się czasami te, to nie są baby hairy, bo ja nie będę wam tłukła głupot, ale jak to się czasami e, porozchodzi, to się czuję jak jeden z tych em, wrogów Kevina. E, wiecie, tego co zaatakował. Nie, e, nie mały, <laughs> tylko ten wysoki, jak go tamten prąd porażał, na pewno kojarzycie. Słuchajcie, wybrałam choinkę e, i jak pan spakował, to powiedziałam, że zmieniłam zdanie. Przeprosiłam, powiedział, że nic nie powie, ale swoje pomyśli, bo zdecydowałam się, że wezmę jeszcze wyższą, ale węższą i pokażę wam e, tą, z której zrezygnowałam, bo ona jest mega rozłożysta. Mega jest rozłożysta, ale ten sam czubek, taka bida z nędzą przez wieś pędzą mi się wydawał. Wzięłam taką, która stała tutaj. Jodłę Refersa? Nie wiem, jakie ceny są u was, ale ja utargowałam yy, dyszeczkę i zapłaciłam sto czterdzieści złotych za nią. Zobaczycie w domu, jak wygląda. Fajnie.
Wiecie co, ponieważ dalej jutro, nie jutro, pojutrze przychodzą fachowcy, będą się kręcili po każdym pomieszczeniu, pokoju, każdym przedpokoju. Więc tu, gdzie najczęściej nagrywamy, stanie choinka po prostu. Bo tutaj najczęściej nagrywamy, żeby było tło. Bo w innym miejscu mogłaby stać, ale ja nie wiem, czy to by coś dało, bo tam byśmy nie nagrały nic. Ale ja mówię do Iny, żeby kupiła jakąś taką wąską choinkę, no bo tu nie ma miejsca, chyba tą szafkę trzeba będzie wynieść. Mm.
Dobra, ona jest wąska, ona jest super.
Ona mówi, kupiłam wąską, bo wybrałam taką piękną, gęstą, szeroką, ale mówi za szeroka.
Ale wiesz, jak mierzyłam?
Jak?
Stoję, stoję. Mówię.
Nie, za szeroka jest. Podeszłam do tej i miałam jeszcze tyle zapasu, nie?
Mhm.
I mówię, dobra.
No i ja teraz się zastanawiam, czy to nie będzie trochę taki, kurde, jak to się mówiło kiedyś?
Drapak.
Drapak, taki wiecie, wjechać, że...
To będzie taki drapak, że ty zaraz, nie martw się, gałęzią po twarzy nie dostaniesz. <laughs> Ja mówiłam.
Właśnie się martwię, że jednak dostanę, bo jak patrzę na długość tych gałązek tutaj po boku,
Nie, to się tylko tak wydaje.
tam w ogóle kontakt wystaje jakiś kabel. Co ty z tą lampką zro... Ja nie mam cierpliwości.
Nie przechylaj się tak dobrze, bo jestem zaniepokojona.
Ej, czy ży- żywe choinki, powiedzcie mi, czy one zawsze muszą być albo na lewo, albo na prawo? Nie może być nigdy żadna prosta?
Tu się vlogmas kręci, to jest świąteczne filmy to są.
W ogóle wiecie co, tak, Boże, jaka ta doniczka brzydka. Trzeba to wsadzić w jakiś, jakąś miskę jeszcze, bo przecież kiedyś tak postawiłyśmy choinkę i ona nam, że tak powiem, nawet przez tę folię, wiecie, prze, przesiąkła wodą.
Aż mi głowa boli. Od wrażeń.
Ja nie wiem, czy tego się inaczej nie zdejmuje, bo to tak...
A jak? A jak byś to zdjęła?
Nie wiem. Obejrzyj tutorial na YouTubie.
Ja już oglądałam tutorial.
Jezu, jaki drapak.
A nie, nie będziesz jej kochać?
Boże. I to jeszcze najwięcej ze wszystkich zapłaciłaś.
Moja mama zapłaciła za trzymetrową chyba stówę, a ja za tą tylko sto czterdzieści. I też dychę urwałam, bo była za sto pięćdziesiąt. No i co sądzisz? Śliczna?
Tam muszę to pod tą szafką odkurzyć jeszcze, wiesz o tym.
Tak, ja tam odkurzałam.
Ale tam, gdzie książki?
Mhm. Co sądzisz? Śliczna?
Śliczną, że tą dziurą akurat na szafkę nakierujemy tą po prawej <laughs> stronie.
Którą dziurą? Którą z kilku dziur?
Oho, o.
O. Uważam, że jest słodka.
Jaka krzywa.
Mm. Dziękuję ci bardzo.
Nie no, bardzo ładna krzywa choinka. Nie no, tak szczerze mówiąc, no przecież co ja bym chciała, żeby ona była prosta, przecież to nie jest sztuczna.
Jesteś śliczna.
Tak, jest śliczna, a jak ładnie pachnie.
Jak ładnie wygląda z tą tubą kremu na szafce. Jestem... Jezu, ja mam takie e, rumieńce na policzkach, bo zjadłam bardzo smaczną kolację, jak jem e, coś, co mi bardzo smakuje, no to potem mam takie rumieńce.
No zawsze masz rumieńce.
Ale teraz to jest jakiś hardcore. E, więc e, żeby na pewno nie było za mało, Julia kupiła w tym roku rolkę z tysiąc, tysiącem pięćset Rolkę, na której jest tysiąc pięćset światełek i...
Ale ja ją kupiłam na choinkę do salonu.
Wiem, ale okoliczności się nam zmieniły.
Ale nie będzie choinki w salonie.
Już właśnie mówiłam o tym ze straganu choinkowego. I no, jak zapalimy, to będzie Clark Griswold.
Ej.
Na pół miasta.
Chciałabym bardzo to dostać się do tej wtyczki, bo bym to zapalone rozkładała. Tak to nie mogę, bo wtyczka jest gdzieś w dupie.
Wiesz, jak chamsko widać te y, dwa gwoździe po prawej stronie wbite?
Zaraz przyniosę to lusterko.
Musimy tam powiesić coś.
Ona
Ślicznie wygląda, a jeszcze, że z tyłu jest lustro, to podwójnie odbija to wszystko. Na tej bie- na tym biednym drapaku jest tysiąc pięćset punktów świetlnych. Jest i pudło z ozdobami do żywej choinki.
nie dożywej.
Jak eleganckie. Tak, no to są bombki tylko do żywej choinki.
A tak.
Elegancko popakowane. Tu jeszcze jakieś akcesoria, które w międzyczasie roku y, dokupowałam do tych świątecznych mm, kamieniczek, za którymi wszyscy bardzo tęsknimy. Y, I po prostu je tu dołożyłam, żeby się nie kurzyły. Postawiłam reniferka, Clark Griswold, iluminacja Czarnobyl i zawisła pierwsza bombka nowa. To jest nigiri. Dobrze. Proszę bardzo, co tu się kryje? Co się tu kryje? O. Tu się kryje, o.
Tu się kryje księżyce.
Proszę. I tu będę odkładać. I tu będę odpakowywać. O, ta jak porządnie zapakowana, jak kanapka. dwa tysiące jeden szkoł. O! Patrz! Czyli jednak dobrze mi się wydawało, że w zeszłym roku kupiłam serduszko dmuchane.
Masz grzybki swoje. Gdzie te grzybki?
Istotnie trochę nie widać lampek. Prawie, prawie, prawie.
To pasuje czy gdzie indziej?
Pasuje.
A drugi? Gdzieś?
Mhm. Wiecie, muszę wam przyznać, że yy, odpakowywanie tych bombek, które były w krepinie i które były w, w papierze, dało mi tak dużo radości, bo nie pamięta się o tych wszystkich bombkach. Tutaj mamy nowy element yy, Maina, Bad Boya.
No co ciebie, ośmiorniczka. Czy może ona powinna być gdzieś tu?
Pierożek jest zawstydzony sytuacją.
Jest.
Jestem zakochana w tej choince. Bardzo mi się podoba. Ciekawe, ile robaków wyjdzie.
Cicho!
Ja tu tak patrzę na dół i nie widziałam jeszcze żadnego pająka, który by z niej wychodził.
Zgaś światło, to wyjdę.
Ten nigiri, yy, bombek nigiri jest słodki. I ten tort jest taki piękny. Ojej! Ośmiorniczka z lizaczkami.
Tak, jest. I ona.
O, jest i ten piękny wieloryb.
O matko.
Bagietka. Kawior i szampan.
I za dużo lampek.
I, I za dużo lampek. Nie, nic nie chodzi tutaj chyba. Włączyłyśmy sobie świąteczne piosenki, ale oczywiście musiałam je na maksa wyciszyć przed włączeniem kamery.
Muszę się
Super! Myślę, że pięknie wygląda, naprawdę, aż z wrażenia usiadłam.
Nie spadnie ten grzybek, ten większy?
Nie, nie...
Ona jest tu po środku taka, że tak powiem... Yy...
Czy ten grzybek nie spadnie? A dlaczego go nie tutaj dać by? Dobra, już wiem dlaczego nie. Ale tak trochę do tyłu, do tyłu, do tyłu. Cofałam nim jak ten chłop, co jeździł Seicento, które sprzedaje tylko do sklepu, a tam było...
Która bombka się podoba wam najbardziej?
Pompka szabelka. Bo Jezu, jaka janga. Jagna.
Ja. O kurczę.
<laughs> Masakra.
Widzicie? Podobnie od, chyba od tych lampek.
No.
tysiąc pięćset lampek na takiej małej choince. Nie jesteśmy normalne.
Nie no, ale ta choinka, jeżeli liczyć do czubka, to ma tak z dwa metry dziesięć centymetrów. Ja dostałam od Julii taką bombkę w prezencie w tym roku.
Myślę, że ona ma dwa i pół metra.
Piękna. Nie, no to by musiała mieć siedemdziesiąt centymetrów wyższa ode mnie.
No jest.
Nie, siedemdziesiąt pięć.
No jest. Robimy konkurs. <laughs> Bez nagród.
Jaki?
Która bombka najładniejsza?
Plebiscyt na najładniejszą bombkę.
Musisz pokazać.
I jeżeli y, będziecie wpisywać swoje typy, to kolejne osoby niech też wpisują swoje typy. <laughs>
Co?
Jutro pokażę każdą. A dzisiaj zastała nas noc, bo już jest pierwsza. Nawet po pierwszej. Ty wiesz, że tysiąc pięćset lampek, a tu dziura lampkowa jest. Nie, ja ją rozbieram jutro.
Bo tam jest dziura też, że tak powiem.
Koniec.
Ej, a może te krzaczki, które tu powinny być, są z drugiej strony, mnie złą stroną tą choinkę odwróciłeś.
Jest super. Nic nie zmieniam, nic nie dotykam. Proszę, robaki, siedźcie w tej choince, jeżeli jesteście. Dzień dobry, choineczko! Dzień dobry ponownie. Dzień dobry, choineczko. Na was na wasz widok też się tak cieszę. Czegoś mi brakuje w tej choince. I właśnie wykoncypowałam, czego mi brakuje w tej choince.
Symetrii?
Nie, nie brakuje mi symetrii, ani z takich. Brakuje mi kokardek, więc jak wypiję kawkę, to powiążę kokardki na końcach tych badylastych kikutów <laughs> tego drapaka, który jest... To jest, to nie jest baba śląska, ona jest w dupie szeroka, a w barach wąska. <laughs> Zrobiłam też blok czekoladowy, taki w perelowskim stylu, ale z twistem, bo uprażyłam pistację.
Szczególnie dla mnie go zrobiłaś, chciałam podkreślić, bo ja nie jadłam bloku czekoladowego tak po prostu.
Takiego domowego, tak?
Znaczy, znaczy, coś mi świta, że kiedyś może moja mama zrobiła.
Tu są herbatniki, żurawina, kawałki białej czekolady i prażone przeze mnie pistacje.
Jezu, przepraszam, ale ziewam. Kawy.
Wyciągnęłam też te kubeczki, czyli muminkowe świąteczne. Zrobiłam czarną kawkę i muszę Wam coś powiedzieć. Muszę totalnie się do czegoś przyznać, ponieważ ta kuchnia, tak jak wiecie, jest w całości po prostu rozebrana, bym powiedziała, jakoś tam na czynniki pierwsze. To ja zadekowałam się zrobieniem tego bloku czekoladowego u pana Mirka. Wzięłam patelnię od cygana, czyli wiecie, tą żeliwną, obrałam pistację, wrzuciłam na tą patelnię, no bo na suchej patelni się praży te pistacje. Prażę, prażę i tak mówię, mówię, czujesz ty smalec do niego? A on mówi, a bo to pojajeczniczne patelnia.
Co?
No bo przecież natłuszcza się patelnię.
Ale smalcem?
Olejem. Ale mył patelnię po tej jajecznicy i coś tam z tego smalcu, z tej słoninki, coś tam, coś tam wie. O Boże, on mówi, daj łyżeczkę masła, to się idealnie wtopi, nie będzie czuć, nie będziesz musiała wyrzucać tych pistacji. I mówisz, że pyszny ten blok. <laughs> Wzruszenie ramionami nastąpi. <laughs> Genius! Who's genius?
A była wegetarianką lub weganką, to byłoby mi przykro.
Ale nie jesteś wegetarianką ani weganką.
Bo ten blok też by nie powstał, bo on jest z mlekiem, tak? Z mlekiem czy
Z mlekiem odtłuszczonym, Boże, z mlekiem w proszku i z mlekiem zwykłym, natomiast bio. Żurawiny też kupiłam bio. Słodzoną cukrem trzcinowym <laughs> również bio.
A mleko to, to, to suszone, jak to się nazywa, Boże?
Ono nie bio.
No właśnie, nie jestem już takiego białka.
Będziemy zaraz, jak się posilę kawką i blokiem, kokardkować i to będzie koniec tego vloga. I tak wygląda uzupełniona kokardkami mojego autorstwa, które są no śliczne. Absolutnie śliczne. A y, ta pszczółka, którą ja dostałam od Julii, słuchajcie, ona jest podła. Coś tutaj musi zawisnąć.
Jest lustro, ale go...
Musi zawisnąć coś innego.
Jest lusterko, którego nie przyniosłam, ponieważ jest przywalone <laughs> rzeczami.
Heja, heja. Czy macie już ubrane choinki? Czy jesteście tradycjonalistami i tradycjonalistkami i ubieracie choinkę w Wigilię i robicie wszystkie potrawy w Wigilię? Jezus Maria, to chyba jest szaleństwo jakieś, żeby wszystko robić w Wigilię. Cieszę się tą choinką, strasznie się cieszę, że jednak ym, zdecydowałam, że będzie choinka.
Nie reagujcie na pukanie, u nas są cały czas jakieś poprawki i remonty.
Cały czas coś się dzieje, jest super. I strasznie mnie cieszy. Będę teraz tu siedzieć od rana do nocy i w nocy. Cały czas tu będę. I wiesz co? Dzisiaj, jutro i jeszcze w poniedziałek będzie ostatni dzień takiego ostrego...
Cienia mgły.
Yy, no, no. We wtorek jest cały dzień rodzinnego gotowania i może się wtedy wyśpię. I święta. I w święta nic nie robię. Nic nie robię, nic nie robię.
Ale w poniedziałek jaki jest dzień. A jak tu się wali ta ekipa cała.
Życie jest piękne!
Jedna od kominów, druga od pieca, trzecia od...
Nie wiadomo, jaki żaberek się wylosował.
Yy...
Cicho.
To cicho, nie uciszaj mnie, bo mnie szlak trafia, jak tylko o tym pomyślę.
Choinka. Cicho! Cicho.
Jak można było takie rzeczy umówić na dwudziestego drugiego?
Kocham Was bardzo serdecznie. Spisujemy się w komentarzach. Lopsy, papsy, bye.